Yvette Popławska. Obchody dziesiątej rocznicy śmierci księdza Jana Twardowskiego w Belgii. Utwory wybrane, eseje, poezja, sentencje. Twórczość międzynarodowych poetów. Inicjatywa kiełkowała we mnie i wzrastała miesiącami. Przy współpracy Salonu Literackiego w Liege prezes Leokadia Komaiszko, listy z daleka, będziemy od koncepcji myśli do realizacji umacniać więzi polsko-polonijne. Moc sprawcza może okazać się trwałym rozwojem artystycznym na podstawie dzieł księdza Jana Jakuba Twardowskiego aż do pełnej samorealizacji. Relacje z niebanalnymi ludźmi, takimi, którzy mają coś do zaprezentowania i powiedzenia wiele od siebie i poprzez twórczość poety, filozofa, który wprowadza nas w arkana poezji, natury, świata lat dziecięcych. Spróbujmy wyjść poza swoje intelektualne bariery, przełamać swój głos wewnętrzny i przedstawić międzynarodowo to, co trzymamy w przysłowiowych zakamarkach serca i myśli. W twórczości księdza Jana Twardowskiego, poety, jest wysublimowane świeże bogactwo myśli i wyjątkowe spojrzenie na życie i szczęścia egzystencjalnego. Pragniemy stanąć w obliczu zadumy, tęsknoty. Napisać o żywym w nas do dzisiaj słowie, to jest do dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące szesnastego w Liege o tak zjawiskowej, jaką jest poezja księdza Jana Twardowskiego. To sięgnięcie pułapu nieskazitelnego w umysłach nieba. Codzienność każdego z nas jest maleńkimi lub dużymi czynami serca i charakteru. Gdyby nie te uczynki, przejście meandrami życia byłoby jak życie lub przejście pustynią bez światła i wody, szarobure i bez sensu życia na ziemi.
I są takie osobowości, którym chciałoby się powiedzieć: dziękuję, że danym mi było poznać Ciebie, lub dziękuję, że poznałam Twoją twórczość. Znajdując ją, nadałeś sens mojemu życiu. Dziękuję, że pokazałeś mi drogę do nadziei i tworzenia dla pokoleń. W kulturze i dziedzictwie narodowym potrzebne są miejsca pewne i trwałe. Dzieła piór trafiających do uczuć, wyobraźni i podświadomości odbiorcy. Tak właśnie poeta pisał o wartościach i ideałach, ale nade wszystko nimi żył. Skromny w sercu, jeden z niezłomnych piszących oraz wprowadzających w życie codzienne twórców polskiej literatury, promując młodych, pełnych obaw poetów. Erudyta, geniusz wersów i niebanalnych metafor. Apostrofy oraz inne formy pisarskie często były o charakterze modlitewnym. Fenomenalnie kierował uwagę swojego audytorium na to, co jest krystalicznie czyste w naturze, widoczne spojrzeniem każdego z nas. Pisano o poecie. Kochają go za to wszyscy, wierzący i niewierzący, pobożniejsi i grzesznicy, dorośli i dzieci. Dbałość i konsekwentne pamiętanie o kulturze polskiej i dziedzictwie narodowym powierzyli nam z ufnością nasi ojcowie i dziadkowie. Jest to naszą patriotyczną powinnością oraz każdego Polaka na każdym kontynencie świata. Czytał Bogdan Dmowski z Wuppertalu. Twórczość przedstawiona podczas spotkania w dziesiątą rocznicę śmierci księdza Jana Jakuba Twardowskiego z inicjatywy i skompletowanych materiałów Virtualia Art.